W tym odcinku nietypowa propozycja do dekoracji tarasów, balkonów i pojemników. Rośliny o dekoracyjnych liściach. Jako początkujący ogrodnik dałem się wpuścić w pułapkę, obstawiając w ogrodzie i hołubiąc zawsze rośliny ozdobne z kwiatów, natomiast pomijałem liście. I kiedyś zostałem uświadomiony w, w ten sposób, że jednak liść, proszę Państwa, to jest coś, co zdobi rabatę, zdobi pojemnik przez cały okres wegetacji, natomiast kwiat, kwiat przemija i nigdy nie wraca. A zatem dzisiaj o kompozycjach pojemnikowych z roślin o ozdobnych liściach. Taki wilec na przykład, czyli <laughs> batat, słodki ziemniak. Roślina o dekoracyjnych liściach, albo purpurowa, albo forma taka o złocistych liściach. Tutaj mamy bluszczyk kurdybanek, odmianę variegata, tu muehlenbeckia, roślina zimozielona, może zimować w pojemniku, bardzo piękna. Plektrantusy. Cała wesołość polega na tym, żeby nie dopuszczać do kwitnienia, ponieważ gdy kwitnie, nie ma ozdobnych liści. Komarzyce, kocanki, tutaj rośliny użytkowe i właściwie to tylko namiastka tego, co oferują nam rośliny o, o dekoracyjnych liściach. Za chwilę posadzimy kompozycję. Zacznijmy może od bluszczyku. Roślina ciekawa, płożąca. Uwaga, nie wpuszczajmy do ogrodu, bo będzie się nadmiernie rozrastał, ale w pojemniku, gdzie mamy ją pod kontrolą, może sobie spokojnie rosnąć. Muehlenbeckia. Tak jak wspomniałem, zimozielona, przy odrobinie szczęścia zakwitnie małymi pistacjowymi kwiatami. I teraz niespodzianka. Nie bójmy się łączyć roślin dekoracyjnych, chociaż bluszczyk właściwie jest rośliną jadalną, z warzywami. Tutaj seler korzeniowy. Dlaczego nie? Pięknie się rozrośnie. No i może posadzimy do tej kompozycji kilka cebul. Takie z wyrośniętym szczypiorem. Będziemy chętniej do tej kompozycji zaglądali. No i czego nam jeszcze tutaj brakuje? Brakuje oczywiście koloru. Koloru doda plektrantus, czyli pokrzywka albo koleus inaczej. Roślina dobrze znana, o liściach jaskrawych. Proszę bardzo, tak posadzone warzywa, rośliny dekoracyjne będą pięknie, zgodnie rosły i naprawdę zdobiły aż do końca sezonu. No, do pierwszych mrozów.